A wszystko jest z tego wynika, bo ja miałem problem z prostytutkami.
Pomysł.
Ja e, nagminnie zamawiałem po imprezie o drugiej czy trzeciej w nocy prostytutki. Zazwyczaj szedłem do klubu, tam nikt nie chciał się ze mną ruchać, więc po prostu e, wracałem do domu i cały napierdolony tym kurwa, e, całym tym klubowym seksem, kurwa, dzwoniłem po Roxie czy po jakimś innym szajsie i zamawiałem je hurtowo i to mi ryło banie po prostu maksymalnie.
Memory five.
Do tego stopnia, że e, o kurwa, mam całą masę hi- historii e, z tym związanych.
No. Ciężki.
Raz na przykład taką historię, jak się e, ten, jak poszedłem e, zjeść tabletki, e, które, nie wiem czy wiesz, są takie tabletki, że jak się z kimś zarazisz potworną chorobą, której nazwy nie wymieniam, e, to e, ten, to wtedy są takie tabletki, które możesz wpierdolić w ciągu dwudziestu czterech godzin i się nią nie zarazisz.
Mm. A to jest pewniak jak, te, jak tabletka wczesnoporonna, tak?
Tak piszą, że nawet jak cię pierdolnie ćpun skrzy-, strzykawką, to nie powinieneś ten.
Mm.
I w sumie opowiem tą historię, bo ona jest bardzo ciekawa. Więc jak już sobie ten założyłem, że nie będę już nigdy korzystał z usług tych kobiet, to się najebałem i zamówiłem sobie trzy. No i tak pod rząd, bo, ponieważ po wszystkich specyfikach nie wszystko działa tak jak powinno, więc za każdym razem niespełniony domawiałem następną.
No wiadomo, wiadomo.
No i obudziłem się rano i doszedłem do takiego czegoś, że mówię, ja pierdolę. E, Teraz to już kurwa chuj, kosmos mnie pokara, czy jakiś kurwa urojony e, kosmita, czy jakiś e, inna kurwa moc, czy nie wiem, teraz kurwa to już po prostu przesadziłem, no nie? I a przypomniałem sobie, że kolega mi kurwa o tym opowiadał, więc wziąłem i cały ten e, szajs wygooglowałem i kurwa tak faktycznie tak jest, no nie?
No. No.
I słuchaj, i teraz tak, musisz, e, e, jakie to jest skomplikowane i pojebane, no nie? Najpierw e, trzeba zapierdalać na mm, e, ten, <clears throat> na e, do szpitala zakaźnego, ale żeby do niego pójść, musisz mieć skierowanie od kurwa lekarza internisty.
Lekarza.
Rozumiesz, kurwa, że to jest zrobione, żeby utrudnić ci wszystko.
No oczywiście, oczywiście.
E, więc, e, ponieważ akurat miałem szczęście, że miałem kolegę, który był lekarzem internistą, pojechałem do niego, on mi wystawił, słuchaj, dwa różne skierowania, bo kurwa chuj wie, o którym chodzi, a są jakieś dwa różne, kurwa.
Okej, okej.
Przyszedłem tam do tego kurwa smutnego jak pizda szpitalu, e, szpitalu, szpitala, e, i e, w tym e, szpitalu, słuchaj, e, Posłużyłem się jakimś takim slangiem, który kurwa tam przeczytałem, żeby powiedzieć tej siostrze, że o co mi kurwa chodzi. Ona zrozumiała od razu, o co mi chodzi.
Jakiś szyfr, kod, klucz.
No tam jest jakieś, że coś tam kurwa, nie wiem, pisało na stronie, o co chodzi, no nie? O te tabletki kurwa chodzi, no nie? No i słuchaj, przyszła taka lekarka, kurwa, niedojebana jak skurwysyn, trzydziestolatka, brzydka, kurwa, jak noc, zazdroszcząca, kurwa, seksu, kurwa, własnym rodzicom i po prostu, e, tak, i ona tak do mnie, słuchaj, pół otwarte drzwi, e, kurwa, ta siostra łazi i ona mnie pyta, co ja, kurwa, robiłem, no nie?
Klasyka rapu. Zaczęła się krzywić. Kurwa jebana.
I y, y, wiesz co, ja jestem tam wyluzowaną osobą, mogę kurwa i powiedzieć, że nie wiem, szczaliśmy sobie po mordach z dziwkami i chuj mnie to kurwa obchodzi, ale kurwa, ja sobie wyobrażam, że ona zapierdala taki tekst jakiemuś kurwa kolesiowi, który kurwa, wiesz co, e, miałby, że tak powiem, trochę inne standardy kurwa e, intymne e, i wiesz co, ja mu ten, ja mówię, no dobra, chuj, e, co, e, stosunek dopochwowy bez zabezpieczenia.
No właśnie. Się uważyłem. No, no.
Specjalnie tak pierdolnąłem, bo się bałem, że jak kurwa powiem coś innego, nie, że ona kurwa mi powie, że jak wiesz co, oralny uprawialiśmy, to nie, bo kurwa na to to ona mi nie da, no nie?
Elegancko. To będzie pytał o szczegóły. No, rozumiem.
Więc od razu mówię, kurwa, ładowałem, a ona mówi, no to proszę partnerkę tutaj kurwa e, przynieść e, i ten, ja mówię, nie mogę. A ona mówi, ale czemu? Bo kurwa nie mogę, no i tyle. E, e, ona, to była, to była prostytutka?
Dzisiaj nie pracuję.
A ja, tak. Z tyłu głowy trzy, ale chuj, no nie? E, I ona, jestem zdziwiona, że w ogóle jakaś się na to zgodziła. A mówię, no,
A to już sobie mogła, to już jest skandal, taka prywatna wycieczka lekarska.
znaczy, no ale wiesz co, nie, chuj, bo to faktycznie e, prostytutki e, nie godzą się, no, no nie jebnięte, chociaż wiele prostytutek jest jebniętych, ale e, wiele z nich no, na takie gówno się nie godzi, dzięki Bogu. E, natomiast e, e, w każdym bądź razie, no i co? I tak to wygląda, że ona ci pobiera krew, kurwa, i ty czekasz, czy, bo ona, jak to ona powiedziała, może już pan to ma. E, e, no i kurwa czekasz, czekasz e, i słuchaj, ja mówię, dobra, to za ile to będzie? Za dwie godziny. Ja mówię, to ja przyjadę za dwie godziny. Nie ma pan tu kurwa czekać, no nie? Ale słuchaj, ja już byłem tak zgnojony psychicznie, że ja, kurwa odebrałem sam sobie, że tak powiem, e, siłę, kurwa, ten, e, jakiejkolwiek, e, nie wiem, powiedzenia nie, kurwa, jak to się mówi, jak się umie mówić nie, e,
No, właśnie. No. Jak się nie, mu, nie umie mówić, nie.
Nie, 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 że Boże, zabrakło mi teraz tego słowa, znowu mi braknie słów. E, No nieważne, w każdym razie ja nie umiałem jej odmówić, nie umiałem też jej również skłamać, a w tej sytuacji w ogóle bardzo ważna rada. Trzeba powiedzieć, że pierdolną cię ćpun strzykawką, bo y, znaczy, y, nieważne, że jest, chodzi o to, że wtedy jest refundowany kurwa lek przez N F Z, a jeżeli mówisz, że ruchałeś kurwy bez gumy, to nie jest refundowany.
I od razu jest, no. Czyli wtedy by musiał na quality po prostu.
E, e, no, no właśnie.
Fakturkę. No, no dobrze.
Na, dzwonisz do kurwa tego, do Kłe, mówisz, słuchaj Kłe, kurwa, chcesz mieć artystę jeszcze parę lat, to kurwa tutaj przelew poproszę.
Synola. Ratuj, byku, ratuj.
I słuchaj, po części, po, po części ja tak zrobiłem, tylko miałem innego e, tego, inną pomocną dłoń.
Ek ekspresem.
No ale e, kończąc, kurwa, bo ta historia jest bardzo długa. E, tak, wydzwoniłem mojego kurwa kumpla, e, on przyjechał, e, lał deszcz, kurwa, było zimno, ja stoję przed tym szpitalem, kurwa, rozumiesz, mówię mu, słuchaj, kurwa, ja już jestem pierdolnięty, nic nie dam rady, kurwa, nie umiem się powstrzymać, słuchaj, i po prostu znowu to zrobiłem.
A, że tak.
E, I mówię, ja pierdolę, teraz zostanę ukarany, kurwa. On tam, że się nie martw, coś tam takie, wiesz, różne pierdoły. No i mm, tak, no i słuchaj, minęły te dwie godziny, chuj, nikogo nie ma, minęło dwie i pół, wchodzi ta kurna e, pojebana lekarka do tego swojego gabinetu, kurwa, ja tam się lekko pytam, czy można, ona kurwa, no nie, wzięła, zamknęła się tam, kurwa, za chwilę e, otwiera te drzwi, proszę wejść!
Tak jak trzeba.
I ona tak, kurwa, do mnie wyjmuje jakieś tabletki. To, to dwa razy wieczorem, to raz dziennie, to coś, kurwa, tamtego, co dwanaście godzin, tak, tak, tak. Ja mówię, ale e, może mi pani zacznijmy od tego w ogóle, e, czy ja już to mam? Ona, na razie nie. E, I kurwa, ona taka pełna e, tego, kurde, e, pogardy do mnie i, i całej tej jadu i tego całego gówna, no nie?
No jadu, kurwa.
No i e, słuchaj, wyobraź sobie, że ten, że e, wziąłem to wszystko, się okazuje, że tego leku, słuchaj, w Szczecinie nie możesz kupić, w ogóle ledwo go można w Polsce kupić.
Co, jakaś Warszawa?
E, e, I jeszcze ona mi go dała tylko na dwa dni, bo powiedziała, że ponieważ jestem dziwkarzem i szmaciarzem e, i to muszę sobie sam to kurwa kupić. I ten lek teraz, kurwa, hit, kosztuje jedyne pieprzone osiem koła.
Specjalnie jak zrobili.
I słuchaj, kurwa, no, które musisz wpierdalać miesiąc w ogóle.
No ósemkę, no to kurwa za tabletki.
E, I słuchaj, ja zrobiłem taki numer, że ten, wziąłem, wszystko przejrzałem, nie ma kurwa nigdzie tych tabletek, ja panika, bo to zaraz się skończy, no nie?
No, ten czasik.
Więc kurwa, Okazało się, że kurwa do Niemiec trzeba jechać, a my tu akurat Niemcy mamy blisko. Słuchaj, przejeżdżam przez granicę, spotykam kurwa Polaka w aptece niemieckiej, wyluzowanego ziomka, on spojrzał na to, a impreza była, he, dobra ziomuś, nie martw się, kurwa, pełen luzik, kurwa, już jutro to kurwa jest, ja się ten dopilnuję, żeby było na odpowiednią godzinę, mam tutaj kurna trochę tańszą wersję, gdzieś tam ściągamy to skądś tam, no i wiesz co, no i taką kurna wrzucił mi e, tematykę.
No. E, normalna sprawa. Co?
No i ja się no, trochę zeszło, słuchaj, e, ja tak, poleciałem i w poniedziałek miałem je kupić, tak, kurna, u mnie mm, e, księgowość w ogóle w firmie prowadzi moja mama, ja jeszcze w poniedziałek byłem tak wytrzepany, że psychicznie trochę nie byłem gotowy oznajmić jej, że na co potrzebuję osiem koła, żeby mi przelała.
Ale zeszło trochę ciśnienie, wariacie, wtedy. Na rozmowę. No.
E, no więc e, e, zadzwoniłem do ziomka, który prowadzi stację benzynową i po prostu ma taką gotówkę. Mówię, słuchaj, nie pytaj się mnie, o co kurwa chodzi, wpadam do ciebie, potrzebuję sześć koła, bo dwójkę jakoś tam kurwa, nie wiem, miałem gdzieś tam, no nie?
Obrotową, ruchową. No.
E, on e, mówi, dobra, to wpadaj, no nie? Wpadłem, wziąłem te pieniądze, poleciałem kurwa do tego Niemiec, tam jeszcze zadzwoniłem do tego kolesia, ten koleś mówi do mnie taki w ogóle tekst, że e, E, słuchaj, ja zadzwoniłem do mojej koleżanki, która jest specjalistą od chorób zakaźnych. E, mówi, że jak to weźmiesz, to na sto procent nic się kurwa nie stanie e, i to jest zajebisty kurwa lek, musisz to wpierdalać, nie martw się ziomuś, wszystko jest kurwa okej, no nie? No i słuchaj, ja to kupiłem, kurwa, zeżarłem to, żarłem to miesiąc, kurwa, słuchaj, w niczym nie byłem tak punktualny i dokładny.
No, wiadomo.
E, o każdej, e, tak, kurna, o każdej godzinie wstawałem tam o siódmej rano, czy któreś, wpierdalałem tą tabletkę, czy tam dwie, czy ile trzeba.
Raz w życiu.
No i kurwa, słuchaj, pod koniec tego kurwa całego gówna się to skończy, kończyło. Aha, i trzeba było jeszcze oddać hajs temu mojemu kumplowi. Ja już oczywiście już z postanowieniem zostania świętym.
Oczywiście.
E, E, tak, e, już kurwa, już tam kołowałem numer kurwa do właśnie wyżej wymienionego artysty, żeby kurwa znalazł życiową kurwa ścieżkę dla mnie wreszcie.
Droga tała bardziej teraz. Trzeba. Dokładnie.
E, no i e, w czasie ogarniania tego numeru musiałem jeszcze e, wpaść do ten, e, do mm, e, mamy i wytłumaczyć, że trzeba mi te sześć koła czy ileś tam przesłać, co zostało. E, ale ja mam zajebistą matkę, z którą kurde nie mam żadnych jakichś chujowych faz.
Ja widziałem, ja widziałem unboxing, wariacie, super.
No, no więc wiesz co, ja mówię do mojej mamy, mama, słuchaj, wiesz, że jestem dziwkarzem i narkomanem, także słuchaj, trzeba mi po prostu dać te pieniądze, kurde, i tyle. E, mama tam wysłała, mówi do mnie, sprawdziłam w tym, w Google'u, kurwa, nie martw się, to jest wszystko luz, w ogóle zresztą i tak cię popierdoliło, przecież ty up...
A to dobrze, dobrze, fajnie, że tak zrobię.
Tak, przecież ty uprawiasz seks oralny, kurwa, w ogóle nie powinieneś się od tego niczym zarazić, ale chuj, no nie. Ja mówię tak, bo to znaczy ja jej tłumaczyłem, kurwa, że przecież ja takich dziwek, kurwa, nie penetruję, kurwa, bo, bo, bo nie, kurwa, no ale nieważne. E, no i co, no i poleciałem, słuchaj, oddałem mu ten szmal e, i kurna, wyleczyłem się i było wszystko zajebiście. Minęło dwa tygodnie, znowu się naćpałem i znowu zadzwoniłem po kurwa dziwki.